Żyję, żeby walczyć, walczę nie chcąc umierać. Zielona krew, odziedziczona w genach. Mamy ją w D N A, sukces nie spada z nieba. Radomska siła, wiemy jak zwyciężać.
Utwór zaczyna się słowami: uwierz, w moim mieście sport to życie i chcieliśmy to życie radomskie po prostu pokazać. Fizycznie nie daliśmy rady przedstawić y, wszystkich drużyn i wszystkich sportowców, ponieważ no, mieliśmy trochę mało czasu i to też było trochę chaotyczne i też nie jest to wykonalne, ale numer jest skierowany do wszystkich sportowców radomskich. W klipie niestety nie udało nam się uwzględnić każdego, ale jest mnóstwo drużyn i sportowców w Radomiu, którzy, którzy nie będą widoczni na tym klipie, mają świetne osiągnięcia i ten numer jest skierowany też do nich. Yy...
Ale na pozytywnej, mówiąc, przechodząc na taką pozytywną może nutę, no to reprezentowane są y, największe drużyny radomskie, czyli na przykład Radomiak, Radomka, Czarni, mamy kluby, y, mamy Olimpijczyka, y, są też kluby y, M M A, na przykład Crossfight y, i pojawią się też w klipie osoby znane radomskiej publiczności i ogólnie ogólnopolskiej publiczności jako reprezentanci radomskiego sportu. Tak jak wspomniał Bugi przed sekundą, no logistycznie ciężko ogarnąć wszystkich, wszystkich po prostu naraz. Mieliśmy tutaj troszeczkę, wiadomo, czas jest, czas nas goni i też tam na realizację tego klipu, ale ogólnie pozytywny bardzo oddźwięk z tych osób, które, z którym udało nam się współpracować, to oni bardzo pozytywnie do tego podeszli, zrobili to z własnej inicjatywy, udzielili nam czasu, za co bardzo dziękujemy. I ogólnie mam nadzieję, że efekt pracy, efekt pracy zobaczycie na radomskim kanale T I W Music na YouTubie. Numer będzie dostępny oczywiście też na wszystkich platformach streamingowych. Numer przyjazny, rodzinnie, bez przekleństw. Chłopaki tutaj postawi, postawili poprzeczkę rymowo wysoko, tak samo zaprezentowali swoje umiejętności, więc ja dołożyłem swoją cegiełkę filmując tutaj te wszystkie poczynania. Więc myślę, że naprawdę będzie, jest to taka, z tego co nam wiadomo, jest to pierwsza taka inicjatywa, gdzie udało nam się zrzeszyć tyle osób i tyle osób skłoniło się współpracować, więc myślę, że wyjdzie z tego coś naprawdę fajnego.
Od siebie, do, od siebie dodam też, że e, utwór ma charakter stricte motywacyjny. E, pokazuje, że po prostu wystarczy wierzyć w siebie i dążyć do celu.
Tak, jest skierowany w ogóle do wszystkich ludzi, nie tylko do sportowców, ale też do kibiców, do, dla ludzi, którzy kto, coś robią ze swoim życiem. Mieliśmy na celu też motywację innych ludzi poprzez ten numer, żeby, żeby był, oczywiście, i żeby też nie musi być kierowany y, dla radomskich tutaj mieszkańców, może to iść na całą Polskę, każdy może tego słuchać.
Niekoniecznie to musi być sport.
My po prostu przedstawiliśmy swoje podwórko, swoich ludzi, swoich sportowców, swoje miasto, ale, ale mamy na celu motywację każdego człowieka, który chce coś robić w swoim życiu i żeby po prostu dążył do tego celu. A sport jest takim dobrym przykładem na to, że tak, dokładnie.
Który może łączyć, tak? Wszystkich, nie? No i mam nadzieję, mamy nadzieję, że tak się właśnie stanie.
Żyję, żeby walczyć, walczę nie chcąc umierać. Zielona krew, odziedziczona w genach. Mamy ją w D N A, sukces nie spada z nieba. Radomska siła, wiemy jak zwyciężać.